Cała Polska mówi dziś tylko o jednym. Pięć godzin temu Krzysztof Ibisz, legenda polskiej telewizji, człowiek, którego twarz przez dekady towarzyszyła widzom w najważniejszych momentach rozrywki, przerwał milczenie i ujawnił szczegóły, które od miesięcy rozgrzewały wyobraźnię fanów. W ekskluzywnym wywiadzie emitowanym na żywo prezenter z charakterystycznym spokojem i błyskiem wokół wypowiedział zdanie, które natychmiast obiegło wszystkie portale informacyjne. Nadszedł czas, byście poznali miejsce, w którym wszystko się zaczęło. To jedno zdanie wystarczyło, by w sieci wybuchła prawdziwa burza. Ibisz ujawnia lokalizację tajemniczego ślubu. Najpilniej strzeżona tajemnica show biznesu wreszcie wyszła na jaw, krzyczały nagłówki największych mediów. Social media zapłonęły od komentarzy, a nazwisko prezentera znalazło się w czołówce najczęściej wyszukiwanych haseł w kraju. Dla milionów Polaków, którzy od lat śledzą jego karierę i życie prywatne, była to wiadomość, na którą czekali od dawna. Krzysztof Ibisz, ikona telewizji, symbol elegancji i młodości, od zawsze potrafił utrzymać uwagę publiczności. Znany z nieprzemijającego uroku i perfekcyjnego wizerunku, przez lata pozostawał zagadką, jeśli chodzi o jego życie uczuciowe. Każda informacja o jego związkach była natychmiast analizowana, każdy gest stawał się powodem do spekulacji. Ale tym razem to on sam postanowił nadać ton dyskusji, przerywając wielomiesięczne domysły. W wywiadzie, który rozpoczął się jak zwykła rozmowa o pracy i projektach, dziennikarz niespodziewanie zadał pytanie, które od dawna wisiało w powietrzu. Czy możemy wreszcie poznać miejsce, w którym powiedziałeś sakramentalne tak? Na moment zapadła cisza. Ibisz spojrzał w kamerę, uśmiechnął się tajemniczo i odpowiedział: Tak, mogę. To miejsce jest wyjątkowe, tak jak osoba, z którą je dzielę. Widzowie przed ekranami wstrzymali oddech. Kilka sekund później internet eksplodował. Dziennikarze zaczęli prześcigać się w próbach ustalenia, o jaką lokalizację chodzi, a portale plotkarskie w mgnieniu oka opublikowały dziesiątki teorii. Czy to romantyczna posiadłość w Mazurach, o której mówiło się od miesięcy, a może prywatna rezydencja pod Krakowem, gdzie, jak twierdzili niektórzy, widziano przygotowania do tajemniczego przyjęcia. Jedno jest pewne. Słowa Krzysztofa Ibisza otworzyły nowy rozdział w jego życiu zawodowym i prywatnym. Po latach spekulacji i medialnych niedomówień postanowił sam ujawnić prawdę, a jego wyznanie wywołało efekt domina w świecie show-biznesu. Fani piszą o nim z zachwytem, dziennikarze komentują z niedowierzaniem, a koledzy z branży gratulują odwagi.
On znowu to zrobił. Jednym zdaniem przyciągnął uwagę całego kraju, napisał jeden z komentatorów. Widzowie są zgodni. Nieważne, gdzie odbędzie się ślub. Ważne, że po raz pierwszy od dawna Krzysztof Ibisz pozwolił zajrzeć za kulisy swojego życia. I to właśnie ten moment sprawił, że jego nazwisko znów znalazło się w centrum medialnego huraganu, który, jak się wydaje, dopiero się rozpoczyna. Przez wiele miesięcy cała Polska zastanawiała się, gdzie Krzysztof Ibisz postanowił zorganizować swoje wesele. Prezenter, znany z perfekcyjnego kontrolowania swojego wizerunku, milczał jak zaklęty. Nie pojawiła się żadna fotografia, żadne nagranie, żadna nieoficjalna informacja. W świecie, w którym wszystko prędzej czy później przecieka do mediów, jego zdolność do utrzymania tajemnicy wydawała się czymś niemal niemożliwym. Portale plotkarskie publikowały dziesiątki spekulacji. Jedni twierdzili, że ślub odbył się na Mazurach, w prywatnej posiadłości nad jeziorem, inni przysięgali, że widziano przygotowania w nadmorskim Gdańsku. W grę wchodziły nawet zamki królewskie i pałace w południowej Polsce, ale żadna z wersji nie została potwierdzona. Krzysztof Ibisz konsekwentnie unikał pytań, a jego współpracownicy powtarzali to samo. Nie komentujemy życia prywatnego prezentera. W ten sposób budował aurę tajemnicy, która tylko wzmagała ciekawość opinii publicznej. Nikt jednak nie spodziewał się, że to właśnie on z własnej woli zdecyduje się przerwać milczenie. Wszystko wydarzyło się pięć godzin temu na antenie programu transmitowanego na żywo. Ibisz, znany z opanowania i elegancji, tym razem pozwolił sobie na chwilę szczerości. Kiedy prowadząca zapytała go, czy może wreszcie zdradzić miejsce ceremonii, uśmiechnął się i powiedział: wybraliśmy miejsce, którego nikt by się nie spodziewał, miejsce, w którym wszystko się zaczęło. Publiczność w studiu zareagowała natychmiastowym aplauzem, a w sieci rozpoczęło się szaleństwo. Kilka minut później w mediach pojawiła się informacja potwierdzająca jego słowa. Ceremonia odbyła się w średniowiecznym zamku położonym w malowniczej okolicy pod Krakowem. Zamek został wynajęty w całości na trzy dni, a w tym czasie wstęp mieli tam wyłącznie najbliżsi przyjaciele i rodzina pary młodej. Według doniesień obsługa hotelu musiała podpisać umowy o poufności, a całe wydarzenie zostało zorganizowane z wojskową precyzją. Od dekoracji po logistykę dojazdu. W internecie szybko pojawiło się pierwsze zdjęcie z uroczystości.
Na fotografii widać Ibisza i jego żonę spacerujących po ogrodzie zamkowym oświetlonym blaskiem setek świec. Ujęcie wyglądało jak kadr z filmu. On w klasycznym czarnym garniturze, ona w sukni o prostym kroju, trzymają się za ręce i patrzą na siebie z czułością. W tle widoczny był dziedziniec ozdobiony białymi różami i girlandami światła. Media natychmiast opisały to zdjęcie jako ja najbardziej romantyczny moment roku. W komentarzach fani nie kryli wzruszenia. Wreszcie szczęśliwy. Zasłużył na to po tylu latach. Nikt nie potrafi zrobić tego z taką klasą jak Ibisz. Wśród setek komentarzy dominowało poczucie, że prezenter, zawsze powściągliwy, wyważony i skupiony na pracy, w końcu pozwolił sobie na prawdziwe uczucie. Redakcje największych portali informacyjnych zareagowały błyskawicznie. Krzysztof Ibisz, Wedding of the Year Confirmed, pisał serwis Plejada. Największa tajemnica polskiego showbiznesu ujawniona, wtórował Chile Fakt. W ciągu kilku godzin zdjęcie z zamku obiegło wszystkie media społecznościowe, a hashtag IbiszWedding stał się numerem jeden w trendach. Koledzy z branży także nie pozostali obojętni. Dziennikarze z T V P i Polsatu wysyłali publiczne gratulacje, a wielu z nich przyznało, że nikt nie spodziewał się, iż Krzysztof w tak spektakularny sposób zdecyduje się ujawnić szczegóły swojego życia prywatnego. To jego styl. Wszystko elegancko, z klasą i bez przesady, napisała jedna z jego byłych współprowadzących. Tymczasem na jaw zaczęły wychodzić nowe szczegóły dotyczące kulis ceremonii. Jeden z gości, który pragnął zachować anonimowość, zdradził, że przyjęcie weselne miało charakter kameralny, ale każdy element został dopracowany w najmniejszym detalu. To było jak w filmie. Świece, muzyka na żywo, zapach lawendy w powietrzu. Wszystko przemyślane i subtelne, bez żadnego przepychu. Według źródeł zbliżonych do pary, menu weselne zostało przygotowane przez szefa kuchni z Francji, który specjalnie przyleciał na tę okazję. Muzykę zapewnił przyjaciel pana młodego, znany kompozytor, który napisał dla nich wyjątkowy utwór wykonany podczas pierwszego tańca. Goście podpisali klauzulę poufności, a organizatorzy zakazali używania telefonów i robienia zdjęć. Jedynym momentem, który wymknął się spod kontroli, był ten, gdy jedna z osób z obsługi zamku zrobiła krótkie nagranie z przygotowań i wysłała je znajomemu.
Film błyskawicznie trafił do internetu, wywołując lawinę komentarzy. Wideo pokazuje, jak Krzysztof prowadzi swoją wybrankę przez udekorowaną salę, a w tle rozbrzmiewa utwór The Power of Love. To krótkie nagranie, trwające zaledwie kilka sekund, wystarczyło, by rozgrzać wyobraźnię internautów do czerwoności. Od tego momentu zainteresowanie ceremonią osiągnęło punkt kulminacyjny. Fani zaczęli wyszukiwać każdy możliwy szczegół, od dekoracji przez listę gości, aż po nazwisko projektanta sukni ślubnej. Na forach powstały dziesiątki wątków, w których użytkownicy wymieniali się domysłami i analizowali każdy nowy fragment informacji. W redakcjach telewizyjnych i prasowych zapanowała prawdziwa gorączka. Niektórzy dziennikarze sugerowali, że ślub był tak dobrze zorganizowany, że mógłby posłużyć jako wzór dla przyszłych celebrytów. Inni komentowali, że to dowód na to, jak bardzo Ibisz dba o prywatność i jak umiejętnie potrafi budować napięcie wokół swojego życia osobistego. Dziś już nikt nie ma wątpliwości, to wydarzenie stanie się jednym z najgłośniejszych momentów w historii polskiego show-biznesu. A sam Krzysztof Ibisz, mistrz autoprezentacji i człowiek, który przez lata zaskakiwał widzów swoją klasą i opanowaniem, ponownie udowodnił, że potrafi być o krok przed wszystkimi, nawet wtedy, gdy chodzi o jego własne szczęście. Kiedy emocje po ujawnieniu miejsca ślubu zaczęły nieco opadać, w mediach pojawiły się kolejne, jeszcze bardziej zaskakujące informacje. Okazało się, że wybór zamku pod Krakowem nie był przypadkowy. To właśnie tam, wiele lat wcześniej, Krzysztof Ibisz poznał swoją przyszłą żonę podczas jednego z wydarzeń charytatywnych. Według osób z jego otoczenia to miejsce miało dla nich znaczenie symboliczne. Było świadkiem pierwszej rozmowy, pierwszego uśmiechu, a później pierwszego pożegnania, które, jak się okazało, nie trwało długo. To tam wszystko się zaczęło, a teraz miało powrócić w najbardziej wzruszający sposób. Z każdym dniem wychodziły na jaw nowe szczegóły. Organizator przyjęcia zdradził, że zamek został udekorowany w minimalistycznym, eleganckim stylu. Dominowały biel, zieleń i złoto. Wszystko miało emanować spokojem i subtelnością. Dokładnie tak jak osobowość Krzysztofa. Kwiaty sprowadzono z Włoch, a tort przygotowano przez najlepszą cukiernię w Warszawie. Goście wspominali, że moment, w którym para młoda weszła na salę przy akompaniamencie kwartetu smyczkowego, był czystą magią. Jedna z osób z obsługi opowiedziała mediom, że Ibisz, choć znany z perfekcjonizmu, tego dnia był zaskakująco spokojny. Nie poprawiał szczegółów, nie wydawał poleceń, tylko obserwował wszystko z lekkim uśmiechem.
Widać było, że był szczęśliwy. To nie był showman z telewizji, to był po prostu mężczyzna zakochany po uszy, powiedział jeden ze świadków. Wkrótce pojawiły się także zdjęcia zza kulis, dyskretne, delikatne, wykonane przez fotografa z wieloletnim doświadczeniem, którego Krzysztof znał osobiście. Jedno z nich szczególnie podbiło serca internautów, ukazuje Ibisza obejmującego żonę w blasku zachodzącego słońca, a w tle rozciąga się panorama gór. Zdjęcie szybko obiegło media społecznościowe i zostało uznane za symbol miłości, dojrzałości i spokoju, którego od dawna brakowało w świecie show-biznesu. Fani zasypali jego profil w mediach społecznościowych tysiącami gratulacji. Niech ta miłość trwa wiecznie. Piękny przykład, że nigdy nie jest za późno na szczęście, bo pisali. Wśród komentarzy pojawiły się też bardziej emocjonalne wpisy od osób, które twierdziły, że historia Krzysztofa przywraca wiarę w miłość po przejściach. Tymczasem w redakcjach trwała gorączka informacyjna. Dziennikarze starali się dotrzeć do jak największej liczby szczegółów, ile osób było na liście gości, jakie nazwiska znalazły się wśród zaproszonych, czy rzeczywiście pojawiły się tam największe gwiazdy polskiego show-biznesu. Według doniesień na przyjęciu obecni byli tylko ci, których Krzysztof znał osobiście, bez kamer, bez medialnej otoczki. To nie był spektakl, to było spotkanie bliskich ludzi, którzy naprawdę chcieli tam być, powiedział jeden z gości. Coraz więcej osób zaczęło mówić o tym, że w tym wszystkim jest coś więcej niż tylko romantyczna historia. W kuluarach pojawiły się głosy, że Ibisz pracuje nad dokumentem, który ma opowiedzieć o jego drodze do równowagi, o latach samotności, o tym, jak trudno jest pogodzić życie publiczne z prywatnym szczęściem. Ponoć ma to być opowieść o człowieku, który całe życie był oceniany przez pryzmat kariery, a teraz wreszcie pokazuje siebie prawdziwego. W jednym z wywiadów jego bliski przyjaciel powiedział: Krzysztof zawsze wiedział, jak kontrolować wizerunek, ale ten moment to coś zupełnie innego. On już niczego nie udaje. Po raz pierwszy od lat mówi wprost o tym, co naprawdę czuje. Publiczność chłonie każdą nową informację. Programy śniadaniowe analizują każdy gest i każde słowo wypowiedziane przez prezentera. W prasie pojawiają się felietony o człowieku, który na nowo zdefiniował pojęcie prywatności w świecie mediów. Nawet jego dawni współpracownicy z innych stacji przyznają, że Krzysztof Ibisz zrobił coś, na co niewielu w showbiznesie ma odwagę. Pokazał, że szczęście nie potrzebuje błysku reflektorów. Choć od ujawnienia miejsca ślubu minęło zaledwie kilka dni, historia wciąż nabiera tempa.
Pojawiają się zapowiedzi, że para planuje podzielić się wyjątkowym nagraniem z ceremonii, krótkim filmem, który ma być nie tylko pamiątką dla nich, ale także przesłaniem dla fanów. Nikt nie wie, kiedy dokładnie materiał ujrzy światło dzienne, ale jedno jest pewne. Gdy to się stanie, cały kraj znów wstrzyma oddech, bo historia Krzysztofa Ibisza jeszcze się nie skończyła. Kiedy emocje po wielkim ujawnieniu zaczęły powoli opadać, Krzysztof Ibisz ponownie zaskoczył wszystkich. W krótkim wystąpieniu opublikowanym w mediach społecznościowych zapowiedział, że w ciągu najbliższych dni udostępni coś wyjątkowego. Z uśmiechem, który od lat rozpoznają miliony widzów, powiedział jedynie: nie wszystko jeszcze widzieliście. Chcę, byście poczuli atmosferę tego dnia tak, jak my ją czuliśmy. Te słowa wystarczyły, by w sieci zawrzało po raz drugi. Fani zaczęli spekulować, że chodzi o nagranie z samej ceremonii, a niektórzy dziennikarze potwierdzili, że prezenter rzeczywiście przygotowuje publikację ekskluzywnego wideo z zamku pod Krakowem. Według źródeł zbliżonych do pary, materiał ma zawierać nie tylko fragmenty przysięgi i pierwszego tańca, ale też kulisy przygotowań, rozmowy, śmiech, a nawet momenty wzruszenia, które do tej pory widzieli tylko najbliżsi. Redakcje największych portali rozrywkowych już zapowiadają, że film może stać się jednym z najczęściej oglądanych materiałów w historii, w historii polskiego show-biznesu. W świecie, w którym celebryci często odsłaniają za dużo, Krzysztof Ibisz znów udowadnia, że potrafi wyważyć granice między prywatnością a otwartością, pokazując tyle, ile trzeba, by wzbudzić emocje, ale nie stracić klasy. Tymczasem w komentarzach internauci nie kryją ekscytacji. Czekamy na film, dotro to będzie jak bajka w jego stylu, elegancka i szczera. Nie mogę się doczekać, aż zobaczę ich razem, piszą. Widać wyraźnie, że to, co miało być spokojnym, intymnym wydarzeniem, stało się jednym z najbardziej wyczekiwanych momentów roku. Czy nagranie z zamku rzeczywiście ujawni coś, czego nikt się nie spodziewa? Czy Krzysztof pokaże publiczności więcej niż kiedykolwiek wcześniej? Jedno jest pewne, jego historia wciąż trwa, a każdy nowy szczegół tylko